I skromna, taka zamaskowana tymi włosami. A, jak chcesz, to jak najbardziej. No, nie udało się uruchomić tego ustrojstwa. Nie udało mi się.
To też był taki proces, bo też
I skromna, taka zamaskowana tymi włosami. Zapomniałem. Najbardziej chciałbym najserdeczniej powitać yy, panią Jolę Frączek oraz pana Ziemowita Frączek, pani Jolanta Frączek-Burkacka, córka Francisz, Franciszka Frączka, Słońcesława z Żołyni, osoba, która... I pan Ziemowit Frączek, syn Słońcesława z Żołyni.
Pani Jolu, prosimy tutaj.
Zapraszamy tutaj do kadru.
Zapraszamy tu, bo tutaj mamy kadr.
Tam jest dokumentowane, także prosimy bardzo. Ja od razu wręczę kwiaty, bo potem zapomnę z tego przejęcia. Bardzo dziękujemy za udostępnienie prac, dziękujemy za wyrozumiałość, za zaufanie i za to wszystko, co nam się udało zrobić. Zapraszam tutaj. Pani Jola, proszę Państwa, będzie opowiadała o tej wystawie. To nie będzie takie kuratorskie oprowadzanie, że będziemy chodzić od obrazu do obrazu i opowiadać, co się na nim dzieje. Natomiast zależało mi na tym, żeby pani Joli zadawać pytania o konkretne obrazy, ponieważ to są obrazy, których, których więcej się liczy wartość literacka i opowieść, historia, legenda za nimi stojąca, niż rozwiązania czysto malarskie.
wstąpił do utworzonego przez niego szczepu Rogate Serce i według jego wskazówek, według jego poleceń zaczęli najpierw mieli rysować. I to są pierwsze rysunki właśnie z dwudziestego dziewiątego i trzydziestego roku, gdzie właśnie to jest taki cykl Natura a cywilizacja. Pierwszy to jest ten.
Pokazuje nam, że no, ksiądz taki dobrze ożywiony daje ślub parze gruźlików. No w okresie międzywojennym niestety gruźlica kosiła, prawda? Zbierała żniwo, więc tutaj tak ledwo to życie tli się w, tych, w tej parze młodych. Jest już dziecko, oni dalej są chorzy, dziecko też. No, państwo stara się pomóc, tworząc poradnie przeciwgruźlicze, kasy chorych, lecząc i tak dalej. No ale jak wiadomo, to tak nie za bardzo się sprawdzało. No i teraz sięgamy tutaj do trzeciego rysunku, który nam pokazuje, że dawniej to było inaczej. Była selekcja naturalna. Kobieta wybierała, to jest walka samców się to nazywa, wybierała, no tam czeka na to, kto zwycięży. Tak tam z tyłu jest para nosorożców, czyli jakichś tam byków, którzy też walczą o samicę. Żeby podkreślić, że pochodzi ze wsi, że tam jest jego rodowód, ale żeby było wiadomo, kto on jest, to tutaj jest wyhaftowany jego emblemat psychiczny, który mu Szukalski zresztą przysłał, to słoń cedr to się taki jest, słońce i cedr, a tutaj jest no, emblemat szczepu z hasłem miłować i walczyć. Ten obraz, przedstawiając właśnie siebie jako tego takiego zagubionego, no ale twierdzi, że ręka opatrzności nad każdym z nas czuwa. Tutaj pokazuje, przedstawia tego, tego, tego diabła ludowego. Znaczy to taka postać jest właśnie ludowa. Jak się pokazywał mężczyzna, no zawsze tam ubrany, prawda, tam w ten frak, kapelusz, zawsze z, z jakimiś urzędowymi pismami, wiadomo było, że to nic dobrego nie, nie wróży, tylko zawsze jakieś kłopoty.
Tak,
I to tak <laughs> właśnie, ale potem to się poznaje tego diabła, że on ma jedną stopę ma końską, drugą ma kurzą. I to już jest taka siła nieczysta. W pewnej tam wsi była taka dziedziczka, która była bardzo niedobra dla ludzi, dla tych swoich poddanych. I jak umarła, to w ramach przeprosin, no i ukazywała się w lesie i grała na skrzypcach ludziom, którzy tam chodzili wtedy po chrust, na grzyby, na jagody i tam ją rzekomo widywano. Jest kobieta, która y, trzyma dziecko na ręce, w jednej ręce, w drugiej siatkę z zakupami. Mieszka w blokowisku, na blokowisku, no bo jest na tych blokach. Pracuje też zawodowo, ale stara się jeszcze być kobietą i to podkreślić, a to y, są te korale czerwone, które ma na szyi, stara się podobać jeszcze mężczyznom i te piękne, długie włosy, które też pielęgnuje.
Straszy tam, bo się pokazują takie światełka, czyli jakieś duchy ze światełkami, jakieś nietoperze i to wszystko się świeci. No skąd się biorą te pioruny, skąd się te burze biorą? No na pewno tam gdzieś w przestworzach jest jakiś twór, czyli ten bożek deszczu, który trzyma te pioruny w ręce i rzuca je, prawda, i strumieniami wody zalewa. Przedstawiona Matka Ziemia jako właśnie kobieta. To jest gaj Światowita. Wiadomo, że dawniej Słowianie czcili właśnie tych swoich bogów w tych świętych gajach.